O, pańcie, co tam jesz? Dej no trochę.
Stefek, masz swoje jedzenie. Czy ja ci wyjadam?
A cię ci bronię? Jedz, aż ci dupsko pęknie przecież.
Naprawdę byś się zgodził, żebym tobie zjadł żarcie?
No teraz i tak mam pustą michę, więc no.
Ale poza michą jeszcze jesz smaczki.
Ej, ej, nie przesadzajmy, tak? Psiurwy ci nie oddam. Naturalne smaczki, zdrowe, smaczne, nie przesadzajmy. No, chyba że jutrzejszą porcję.
Jutrzejsze?
No, ty mi daj dzisiaj, ja ci oddam moje jutrzejsze.
Zobaczymy, co jutro powiesz.
Następnego dnia.
Panciu, a ty się chyba dzisiaj trochę zakręciłeś niczym bąk po gaciach. Gdzie moje żarcie i gdzie moje smaczki?
Nie będzie.
Co? Jak to?
Powiedziałeś, że chcesz mi oddać te smaczki dzisiaj.
Panciu, ja bym w życiu tak nie powiedział, w życiu bym tak nie zgrzeszył. Tym bardziej przeciwko tym super smaczkom z psiurwy.
Wczoraj powiedziałeś, że oddasz mi swoje smaczki za moje, tak?
Panciu, psiurwa, to, co ty sobie uzgodniłeś ze Stefkiem wczorajszym, to jest wasza sprawa, tak? Stefkowi dzisiejszemu nic nie wiadomo na ten temat, więc proszę tutaj o moje żarcie. Niech Stefek wczorajszy nie je dzisiaj, ja tam nie zamierzam. I na przeprosiny proszę paczkę smaczków za to.
Coś takiego.
Przepraszam bardzo, gdzie ty uciekasz od odpowiedzialności?